Jestem Niebieski Samuraj, marynarz, żołnierz, sportowiec, zawodnik M M A, freak fighter, influencer. Po prostu Piotr Hallmann. W Rumi, w Trójmieście. Dużo biegania, dużo brojenia, dokuczania sąsiadom. Pojedyncza sytuacja, wiesz, no to jest tak, że to musiało na mnie jakieś takie wrażenie wywrzeć i nie wiem, jak cukierka ukradłem w szkole. Mieliśmy sprzątać wszyscy i w nagrodę, yy, w nagrodę wygrany miał dostać tego cukierka, kto będzie najlepiej sprzątać. No i ja poszedłem i ukradłem <laughs> tego, raczej zjadłem tego cukierka i później było zamieszanie i, i chyba coś jakoś się skumali, że ja. Czy ja się sam chyba też przyznałem, nie? Ale to chyba nawet nie chodziło tylko tyle o tego cukierka samego, tylko chyba taka trochę droga na skróty, no ale wiesz, no, no na pewno dużo czasu broiłem na dworzu, biegałem y, ze znajomymi, no później dostałem PlayStation i reszty nie pamiętam, można też tak powiedzieć. Nie, tak jakoś wtedy jeszcze nie było U F C, był Tekken, nie? Może wtedy jak w trójkę grałem, to Paul, to się też tak lej, się trochę zmieniało, nie? Byłem szczylem, jak dostałem to PlayStation, trochę się, wiesz, grało, a później w sport poszedłem, nie? Od drugiej klasy gimnazjum to już cały czas była sala, więc już było mniej, mniej grania, mniej zabawy. Ja miałem tak, że w podstawówce bardzo słabo, w gimnazjum bardzo słabo i ostatnią klasę, co były testy gimnazjalne, byłem drugi chyba najlepszy w klasie. I tak samo było w liceum. Pierwsza, druga klasa ledwo zdałem, a w trzeciej klasie to maturę z matmy to jako jeden z najlepszych zdałem. I bardzo dobrze sobie poradziłem. Dzięki temu też się dostałem do, na te studia. O ten. Tam wiadomo, no, przez to, że trenowałem w klubie sportowym, trochę miałem jakieś tam, ale to były małe punkty, jeżeli chodzi o, o sprawność fizyczną. Więcej była matematyka i no i ludzie, którzy się dostali, jak były chyba dwie osoby, co zrezygnowały z tych studiów, to jakieś najbardziej o, oblegane kierunki na S G H, ale też była jedna osoba, co do Dęblina nie poszła, poszła do tej mojej szkoły, jedna do szkoły głównej pożarnictwa też zrezygnowała, poszła do marynarki, do tej oficerki. Chyba bardziej zajawka, chęcia być jakimś takim superbohaterem, wiesz, takim, wiesz, jak w tych filmach ich pokazują kung fu. Te amerykańskie filmy są z liceum, to zawsze on też się umie tam bić, ten dzieciak. Tak samo jak jest ze służbą w takich jednostkach specjalnych, to też się przeważnie wiąże z jakimś tam marzeniem z dzieciństwa. Wiadomo, później to jakoś tam ewoluuje, ale to jest jakaś tam pasja, którą się zaraziliśmy wcześniej. No później wiadomo, to rzeczywistość jednak weryfikuje, bo jednak to sama umiejętność tego bicia, no to tak dorośli ludzie nie rozwiązują żadnych konfliktów i w tych walkach bardziej mnie pociągała ten okres przygotowania, pracy nad sobą, rozwoju, tego, no właśnie to jest ten, ten flow, tej satysfakcji, skupienia się na sobie, Yy, też jakby to było jakieś wyzwanie, yy, gdzie tu się rozwinąć, co lepiej zrobić. Taki był zawodnik yy, yy, Paweł Sobota. Miał tego menadżera, który go do U F C gdzieś tam przez znajomych. No i widział we mnie potencjał, bo tam krótko tak mnie zbywał ten menadżer, ale później tam szybko stałem się tym numerem jeden w Polsce, jeżeli chodzi o wagę lekką. Później też mi jakąś walkę, ale to mnie trochę z krótkim okresem czasu chciał, mu bardzo zależało, żebym wygrał. No niestety przegrałem tamtą walkę, no ale to też była dłuższa historia. Mnie wywieźli gdzieś to do jakiegoś hotelu, tak jak u nas byś do jakiegoś motelu, gdzie nawet nie mogłem sobie ani, wiesz, ja tam wagę robiłem, a nie mogłem ani zakupów sobie kupić, ani nic, wiesz. Teraz bym nie wziął czegoś takiego. Biłem się na jakichś galach tak naprawdę podwórkowych. Był turniej bez limitu i bez rund, czyli wszystkie walki były bez y, punktów. Jeszcze dostałem tam nagrodę za najszybszy knockout. Później M M A tak jedyna, no i to wiesz, jeszcze dopiero pierwsza moja taka poważna walka i później
Jeżeli teraz wyprostuje, to będzie Kimura na Piotra Hallmanna, koniec! Wow! Fenomenalny debiut Piotra Hallmanna w U F C. Piotr Hallmann!
yy, na zastępstwo tam wskoczyłem, nie? Bo nie mieli kogo dać i sześć tygodni przed, czy się będę z jakimś yy, Brazylijczykiem bił w Brazylii, co wiesz, ogólnie się nie chcieli Amerykanie bić w Brazylii za bardzo i właśnie dlatego, że też na tych testach dopingowych oszukiwali i, i w związku z dlatego, że też były, było, wiesz, większy przemiał tych zawodników. No i ten był, wiesz, doświadczony, także mnie wzięli trochę na pożarcie. No i nie odmówiłem. No ale było to też trochę minusem, bo jakbym miał pierwszą walkę z jakimś tam słabszym, to zanim bym się z nim bił, to bym miał z pięć walk i bym się mógł dłużej z-, rozwijać jako zawodnik, nie? Do tej pory, wiesz, no pracowałem normalnie, trenowałem, wiesz, to dopiero od tego momentu zacząłem zawodowo trenować, to już nawet nie chodzi o wiek, ale też o ilość lat spędzonych w tym sporcie i trenu-, trenować na tym poziomie, nie? I dopiero tak od, od tej, po tej walce z Al Iaquintą tak zacząłem na poważnie trenować, więc trochę za krótko, za krótko czasu, nie? Tam jedna runda chyba była dla, dla mnie, ale później, ale to była bardzo, wiesz, bardzo jakby bliska walka, nie? To była bliska, no a to też, no to i to jeden z czołowych zawodników, nie? I drugą walkę taką dostałem, gdzie, no on był tam przymierzany do mistrza, nie zdobył tego pasa mistrzowskiego, ale przewalczył z Nurmagomedowem pięć rund, nie? Był to bardzo dobry zawodnik. Ale później, no to też taka pierwsze jakby zderzenie z taką rzeczywistością, no niefajną, y, y, z tym menadżerem, no bo on nie tylko mnie, nawet i niemieccy zawodnicy mieli do niego pretensje, że trochę jednak y, wykorzystywał tych zawodników, wiesz, jakiś niewodniejszy kontrakt próbował, co i tak i tak, procenty bardzo duże, Nie, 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 nie robił jakby nic, z siebie nie dawał, nie? I, i się rozstaliśmy. Później zaczął coś mnie straszyć prawnikami. <laughs> Jeszcze trener mi mówi, team do normal, don't do crazy. <laughs> Te trzy porażki, no o ile y, ta jedna, no to była blisko, jeszcze mnie na tym dopingu, wiesz, oszukali, a, a do tego to była niejednogłośna decyzja z Brazylijczykiem w Brazylii, no to wiem, jak się bić z kimś y, na ten. No druga, no to uważam, że lekarze za wcześnie, że wygrywałem tą walkę, bo tam y, pierwszą, tam jak zwykle coś tam przyjęłem. Później się rozkręciłem i już sprowadziłem kolejną rundę i, i już czułem, że on puszcza, już bym kondycyjnie go zajechał, y, obalił, no ale niestety rozcięli, y, rozcięcie było, ale wiesz, no w Stanach by to puścili, to były Niemcy, tam te restrykcje są trochę większe, niemiecki lekarz nieprzyzwyczajony do, do walk, bo tam M M A jest w ogóle, raczkuje w Niemczech, bo nie jest w telewizji jakby dopuszczalne, zgodnie z tą ich ustawą, więc no jest krew, to trzeba przerwać. No, w, w Stanach nie byłoby to przerwane. A trzecią walkę przegrałem, yy, dostałem knockout. Taka była też dosyć wyrównana. Początek jak zwykle gorzej, później się rozkręciłem, też obaliłem, spo-, było lepiej. No a w trzeciej rundzie knockout, nie, się odsłoniłem i... Z jednej strony mam niedosyt, to też jest trochę przypadek, nie będę, wiesz, to się usprawiedliwiał, no ale też no, każdy zawodnik ma gorsze i lepsze czasy, wiesz, no, nawet Janek, no taki jest moim zdaniem najlepszym zawodnikiem, też miał taki okres, że miał więcej dużo tych przegranych niż wygranych i tym bardziej jakby go cenię, że się podniósł później. Miałem zamiar dalej, dalej jakby nie zamierzałem się poddawać, no tylko że ta kontuzja wyszła, wiesz, po części to z logicznego punktu widzenia i dobrze dla mnie, no bo mniej zdrowia straciłem, jakby też mi trochę szkoda, że miałem takie dwa lata, gdzie odpocząłem od tego sportu, bo stwierdziłem, bo ja też zawsze byłem żołnierzem od osiemnastego roku życia, byłem związany z tymi służbami, stwierdziłem, że jednak też trochę za bardzo postawiłem na ten sport, trochę też olałem tą służbę y, wojskową i myślałem, żeby znaleźć takie miejsce w tych strukturach y, mundurowych, żeby móc się rozwijać. Myślałem, że taka jednostka kontrterrorystyczna. Przypuszczam, że w każdej innej jednostce kontrterrorystycznej bym to pogodził. No niestety w B O A nie było to możliwe, raz przez taką ogólną zawiść, ich nieudacznictwo, z drugiego dlatego, że moje dane mnie wykorzystali do przykrycia pałowania kobiet na strajku i do tej, tej, więc jakby moje, moją karierę też byli w stanie poświęcić moje jakby dobre imię, żeby no Schować pałkarzy, odciągnąć medialnie. No a już kontuzja tam trochę później wyszła, no więc tutaj mam trochę taki, wiesz, niedosyt z logicznego punktu widzenia, mi się to może i lepiej yy, na zdrowie mi to wyjdzie, że tak powiem, no bo bym pewnie... Jak człowiek jest w takim cugu treningowym, to nie ten, nie, no nie, zw- nie zwraca uwagi na własne zdrowie, na, wiesz, no i stara się poza to wykroczyć. Ja nie tak się nawet, że y, mega zakumplowałem z Najmanem wtedy, tylko taki flow jakby zaczęliśmy, bo wiesz, go, go ludzie przedstawiali jako oszusta i jako takiego, no bardzo źle takie zawistne języki na jego temat się wypowiadały. Ale wiesz, no i ja taki byłem, no nie ty, no proponuje mi walkę, dobre pieniądze, tu, tu narodowy, ten. Poszedłem, spotkałem się, bardzo rzeczowy i, i jak biznesmen taki. No wrażenie tak naprawdę wtedy to było na tamten moment, nie? I, i się dogadaliśmy, gala też i zobaczyłem w ogóle, jak do zawodników podchodzi i, do, i wiesz, to miał tam naprawdę bardzo dobrych zawodników y, na tej karcie. Zrobił bardzo dobre sportowe wydarzenie. Yy, fajnie zorganizował. Rozumiał ten sport wcześniej niż niektórzy. No na końcu to się rozbija i tak tak o pieniądze, no nie. Showmanem jest wyśmienitym, nie? Jeżeli chodzi o showmana, to jest... McGregor się może schować, <laughs> nie? Jest rekrut Najman?
Panie komendancie, gotowy do zajęć!
Już doszedłem do tego poziomu, że no nie mogłem już trenować na pół gwizdka. Już mi, wiesz, no, wymagali ode mnie nawet poza tym U F C rywali dobrych. No nie, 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 nie mogłem już wtedy trenować na pół gwizdka. Później miałem co? Miałem... Yy... Służba w patrolu to jest bardzo ciężka, bo to są zmiany, ósemki, dzień, noc, dwa dni wolnego, znaczy, albo, albo na przykład trzy nocki, później rano, po, po nocy raczej na czternastą, później znowuż coś. I, I to wiesz, służba taka dosyć wymagająca i moim celem było na tamten moment w kierunku sportu, moim celem było dostanie się do jednostki kontrterrorystycznej.
Zostaję pierwszym w historii tego kraju policyjnym patoinfluencerem.
Mój kanał nazywał się zgodnie z tematyką Mundurowa Patologia. Musiałem się do tego ustosunkować, bo jakby ta moja przeszłość w tej służbie się za mną ciągnęła, dzięki temu, że moje dane, moi koledzy to zapoczątkowali, ujawniając moje dane, więc to nawet nie jest jakaś jakby zemsta, tylko siłą rzeczy, będąc zawodnikiem, będąc trenerem, pojawiając się też, tak jak właśnie tutaj teraz w jakichś mediach, no to by się za mną ciągnęło, więc musiałem się wytłumaczyć, więc już mówię prawdę po prostu, jak jest. To nie jest tak, że ja wyszedłem z tym tematem, bo chcę się Na kimś chcieć, tylko nawet mogę podać przykład, że udzielałem krótko przed zakończeniem służby, Najman był tutaj na sali, był Tomek z Fight Sportu, z którym się znamy jeszcze z czasów wcześniejszych moich startów, no i powiedział: Piotrek, zrobię z tobą wywiad. I też zaczęły się od razu te komentarze odnośnie właśnie tej akcji, co moi koledzy właśnie się popisali w cudzysłowiu. Czułem się zobowiązany, żeby się jakby przedstawić tą sytuację i żeby to się za mną nie ciągnęło, no więc już, już jak się do tego zabrałem, no to jednak trzeba też szerszy kontekst oddać, bo to nie wzięło się tak jakby z nikim, że policja super i raz się zdarzyło przypadkiem, że panowie spałowali kobiety na strajku. No to jest jakiś tam szerszy kontekst, zarówno moja służba w tej, w tej pseudojednostce, to, że tam się znalazłem, to, że moje dane upublicznili. Ciężko jest to przedstawić w oderwaniu od ogólnie tej formacji. Tym bardziej, że to była komenda główna policji, bardzo upolityczniona jednostka. No można, kolesiostwo, nepotyzm to jakby definicja tej firmy w ogóle, a, a w Komendzie Głównej Policji to już jest po prostu przejaskrawione, a B O A jest taką przybudówką do tego. To, co zrobili z tą firmą, to mówili, że mundur to się już do, nadaje do wytarcia podłogi. Nie, że jakby chcą zbezcześcić ten mundur, ale to, co ogólnie zostało zrobione i jakie ma notowania ta firma właśnie przez te wszystkie akcje. Nawet czasem się gryzę w język, bo wiesz, no tak jak często ludzie używają, że zamiast państwo z dykty, to państwo z gu... Policja jest po prostu emanacją tego państwa z dykty, nie? No to jest po prostu instytucja państwowa. Wszystko, co państwowe, to to w ten sposób funkcjonuje, nikomu na tym nie zależy i no i z tego to wynika. No jednak zapominamy, że ktoś nie jakby na, naród jakby cały wrzuca do jednego worka, że to jest y, tylko jakąś instytucję państwową. No to tak samo, wiesz, no jakbyśmy na przykład N F Z krytykowali, co wiele ludzi idzie, nie dostaje pomocy i umiera. Też mam w rodzinie takie przypadki, że to jest bardziej często umieralnia niż, niż możesz liczyć na jakąś pomoc. I wiesz, no, jeżeli ktoś y, jest przeciwko temu, jak funkcjonuje N F Z, to nie znaczy, że jest y, przeciwny ogólnie służbie zdrowia i, i trzyma stronę na przykład y, nowotworów, nie? No bo tu tak samo to nie znaczy, że jeżeli ktoś jest przeciwko policji, to trzyma jakby stronę grup przestępczych albo gangsterów. W pewnym momencie w tej firmie się zorientowałem, że jedyna droga awansu, bo mi nawet mówili, żeby zostać, że zobaczy, że na przykład zmieni się układ i później tak jak dzisiaj jesteś najgorszy, jutro będziesz, nagle się okaże, że jesteś najlepszy. I to bardziej by wynikało, że na przykład ja się zorientowałem, że moja ścieżka kariery by nie wyglądała tak jak w ten sposób, że ja bym musiał coś poprawić, coś lepiej robić, tylko bym musiał na przykład temu się przypodchlebić, z tamtym się wódki napić, liczyć, że ten gdzieś awansuje i mnie ściągnie nas za sobą I tak to niestety wygląda. No ja ci powiem, u mnie na kursie to już były takie sytuacje, że na przykład robili im gorące krzesełka, musieli na siebie donosić i jak ktoś był najlepszy, najwięcej tam wskazywał, to dostawał numer bezpośrednio do kierownika i później do niego dzwonił prosto z donosami i się szczycił z tym, że doniósł na kolegów. Ale to jest taki układ, że to jeszcze na przykład jak jest dowódca jednostki, to on jakby namaszcza kogoś i on już na przykład go nie ma od dwóch kadencji, on dalej przyjeżdża, dalej dyskutują te decyzje, to są jeszcze koneksje sięgające poprzedniego ustroju, nie? To dużo ma tam, więc dlatego była mundurowa patologia, no bo to chyba najbardziej odzwierciedla tą firmę. No większość tak jednak skończy, no stacza się w tej firmie. To mam dużo takich, wiesz, no kolegów, którzy to odczuwają, że, że ta firma im zryła łeb, a z drugiej strony sama to, co, to, co robi ta firma, też w pełni, w pełni można to nazwać patologią. Te strajki wbrew pozorom mi dużo dały, że wiesz, jakby przestałem się tak trochę przejmować tym, co o mnie mówią, nie? Prawda, gróźb, całe, całą teczkę, nie? To tam było ścigane i ten... I wiesz, i to było na przykład o tyle jakby fajne doświadczenie w tym sensie, że nieraz na przykład jak w pracy próbowali ze mnie zrobić, że coś jest ze mną nie tak, no to tak jak jest ten gaslighting efekt, że ci będą wkręc- są w stanie tobie wkręcić, że ty masz chorobę psychiczną, albo jak się zbierze grupa osób, jest w stanie tobie na przykład wmówić, że ty masz zwidy, wiesz o co chodzi, że, że są sytuacje, jak się w jak- jakiejś grupie znajdziesz, że są w stanie, że się zastanawiasz, ale tu była na tyle jasna sytuacja, że jakby wiedziałem od razu, że jestem niesłusznie oskarżony, bo no wiedziałem, że tego nie zrobiłem, że mnie tam nawet nie było, nie? A wiedziałem, że jestem za to hejtowany, więc mogłem jakby się nauczyć olewać to. Ministra Barbara Nowacka miała pewnie w tym swój cel, żeby moje dane upublicznić. Nie mam do niej w sumie problemu, ona jest polityczką, to jest jej robota, wiesz, no to jest tak jak mówią, że polityk zanim otworzy gębę, to wiadomo, że kłamie, nie? <laughs> No wiesz, no nie oszukujmy z jednej i z drugiej strony, no to jest jej robota, no jakby mówiła prawdę, no to by raczej za daleko nie zaszła jakaś tam manipulacja, miała swoje jakieś wewnętrzne cele, no wiesz, no bardziej e, jedyne co bym chciał, to żeby jakąś konsekwencją się... Yy, której miałem nadzieję, że ona chociaż się czuje tym yy, jakby autentycznie dotknięta, albo że autentycznie ją rusza ta sytuacja, albo jest autentycznie ją zbulwersowana, że chociaż będzie chciała to rozliczyć. Miałem nadzieję, że, że zostanie to trochę rozliczone, a nie, że oni teraz dalej y, pracują i awanse dostają i medale.
Zarzuty się wobec mojej osoby pojawiają, że ja powinienem w momencie, jak były te strajki, się zwolnić trzy lata przed emeryturą, gdzie jestem ustawiony tak naprawdę do końca życia, nie? Obojętnie jak się moje życie nie potoczy, powinienem się honorem unieść i się zwolnić. Tylko że wiesz, u mnie to jest o tyle absurdalne, że to też nie jest jakby, ja to teraz nie mówię dla zemsty, tylko na przykład prowadząc treningi, albo będąc zawodnikiem, obojętnie którą z tych dwóch dróg wybiorę, a na pewno jedną z tych dwóch dróg muszę wybrać, bo z tym, moje, bo z tym jest jakby, no całe życie to robiłem, więc będę to robił dalej. Muszę się pojawiać w mediach, więc muszę się też wytłumaczyć, więc muszę to powiedzieć. No nie, nie, nie mogę nie mówić tego tematu, no bo wszyscy by mi od pałkarzy jechali. A zacząłem pojawiać się w mediach, jak jestem na emeryturze i jak moim głównym źródłem utrzymania są treningi albo udział w jakichś tych galach. Tu sobie wybrałem taką ścieżkę tego yy, influencera, ale to, to też... Ja też po pierwsze takie rzeczy, co bym nie zrobił, to bym y, nie krzywdził kogoś dla kontentu. Tak jak samo, że wiesz, tak jak robią, że kogoś na zdradzie byle przyłapać i tam wywlekać jakieś rodzinne tematy, czy jakieś tam jego, wiesz, problemy z prawem, będę do, do kogoś donosy. No tak jak wiesz, to, to jest nagminne w tych freak fighterach, że no tu zdradziłeś żonę dziesięć lat temu, tutaj y, takich rzeczy nie będę ludzi zbytnio krzywdził, chociaż wiesz, też mnie tam jakieś na siebie brudy próbowali dostarczać. A drugiej rzeczy, co nie będę też ludzi, którzy na przykład nie chcą być w tym środowisku, yy, mieszał się, wiesz, wypowiadał. To jak już się zapisałem do tych gal freak fightowych, jak już miałem yy, wyjaśniać prawilniaków, no to wiesz, no jakbym był skonfrontowany z policją, jakbym miał się bić z, z kimś z policji, no to bym dalej podtrzymywał mundurową patologię, jednak tutaj to w jakiejś tam rozmowie z kumplem wyszło to ostatni niebieski samuraj, coś tam, wiesz. Moja żona też to polubiła, to nawiązanie do Japonii. Ma tam chyba z trzydzieści podróży służbowych do Japonii, eksportowała i też jest tłumaczem japońskiego, no ogólnie Tajwan jest związany z Japonią dosyć mocno, to była taka pierwsza kolonia. Do dzisiaj tam są jakby zabytki japońskie, dużo jest tego japońskiego budownictwa. Ja tam lubię chodzić na tych, zwłaszcza na te termy. Te właśnie jeszcze są takie stare właśnie z tego, z tego czasu, tego kolonializmu z dziewiętnastego wieku są, gdzie można do dzisiaj iść i wziąć tą gorącą kąpiel. Dużo podróżowałem, dużo raczej było takie środowisko międzynarodowe. Po tym mi się zaczęły tylko Azjatki podobać. <laughs> Tam na wycieczce na Tajwanie sobie takiej dłuższej. Później, wiesz, to też nie, że od razu po tej wycieczce yy, wzięliśmy ślub, tylko później ona mnie, od, później ja chyba drugi raz Gdzie ja pojechałem, później ona mnie odwiedziła, później znowuż ja pojechałem i, i, i tak to wyglądało. Tu już jesteśmy teraz drugi rok, jakoś leci, co jest. No, to jest tylko związane tylko i wyłącznie z tym, że mam psa starego i chcę, żeby tutaj dociągnął, że tak powiem. Ci powiem, policja mnie zmęczyła do tego kraju trochę negatywnie nastawia, bo to mówię, jak człowiek widzi, jak to państwo funkcjonuje, a to obrazem tego moim zdaniem jest policja, później też jak to jest z polityką powiązane. Też jako sport mam więcej tam może do, jako trener te moje umiejętności są bardziej wyjątkowe, więcej będę mógł tam sobie, wiesz, więc chcę się tam przeprowadzić i już zamierzałem się z psem tam przeprowadzać, dlatego tam pojechałem na dwa miesiące. Zawsze lubiłem psy, mieliśmy w domu zawsze dużo psów i zawsze y, mama mnie zawsze tak wychowała, że wiesz, żeby tam zwierzętom krzywdy nie robić. Jestem bardzo mocno związany z tym psem, bo wbrew pozorom przeżyłem to samo, nie? Po pierwsze, tam pastwili się nad nami. Było coś takiego, że ten pies to ogólnie jest najdroższy pies w polskiej policji, yy, który, no, no tak myślę, teraz cena takiego psa z sześćdziesiąt tysięcy złotych, z najlepszymi, jednymi z najlepszych papierów z Europy, że było go trzeba z Francji sprowadzać, a tam mu do, dorobili łatkę, że on jest za cienki, że się nie nadaje. No to tak samo trochę podobnie ze mną, jeden z pierwszych Polaków w U F C, wiesz, reszta kaleków, ale byli w stanie dorobić łatkę, że się nie nadaje, nie? To pastwienie się i to, że właśnie taki trochę niewykorzystany, że nawet, wiesz, że nawet już nie wzięli mnie, żeby... żebym nawet ich uczył się bić, żebym chociaż zadbał o tą ich sprawność fizyczną i że w sumie się razem wyrwaliśmy z tego gówna i mamy razem emeryturę, bo on ma tą pieską emeryturę, wiesz. Z tym psem oni też myśleli się, jak go się pozbyć, on siedział w tej klatce bez jedzenia, wiesz, takie też, on był takim problemem dla nich. No więc to tak zbieżność tych samych, tych, tych samych może przeżyć w tej jednostce, nie? A co ja miałem nawet taką sytuację, że się z żoną pokłóciliśmy, pierw się zgodziła, żebym wziął tego psa, a później ją, on ją chciał, zaczął ustawiać, wiesz. A to było tak, że ona musiała, musiała ze mną chodzić na, jakby na tresurę, się z nim bawić, też poświęcić czas. I tak e, kazała mi oddać tego psa. <laughs> Albo ona się e, przeprowadza, no i skończyło się, że ona się przeprowadziła na ten rok. On nie, że ugryzł, ale tak zaczął, wiesz, ją ustawiać, bo coś ona go dotykała, on miał tam swoje jakieś, to ja też musiałem się nauczyć tego psa. No ale później stwierdziła, że jak przyjechała, że bardziej za nim tęskniła niż za mną, więc... <laughs> Nie, no teraz naprawdę są blisko, naprawdę są, e, są mega zżyci.
Znając życie, pewnie za trzy lata już będę w Tajwanie, no bo no życzę, żeby ten pies żył jak najdłużej, no ale ma dwanaście lat. Na pewno treningi by tu wchodziły w grę, bo to jest moja pasja. Też myślę, że muszę, muszę to rozwijać, bardziej chcę się jako trener rozwijać i myślę, no czym jak to się, wiesz, rozwinie, jak ja im podpasuję, nie, nie mam takich, wiesz, planów, bo ja jestem dla nich też jakimś produktem, czy ja się sprzedam, czy ludzie mnie będą chcieli. Ma człowiek tego świadomość. Cały dzień.